Mówię, profesor Pickle znalazł już dla nas kolejny cel podróży. Sonic, czas odwiedzić go w jego laboratorium. Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Unleashed wersji na Wii. O, Sonic! Twoje wyczucie czasu jest idealne. Kolejne badania manuskryptów Gai ujawniły nowe informacje. Twoim następnym celem jest chłodny region śniegu i lodu. Holoska. Będziesz musiał skonsultować się z miejscową populacją, jeśli chodzi o szczegóły.
Czekamy na dobre wieści od ciebie, Sonic.
No i odblokowaliśmy właśnie możliwość przełączenia się pomiędzy dniem a nocą w hubach. W sumie jest to przydatne tylko wtedy, jeśli chcemy zdobyć jakieś dodatkowe znajdźki, jakieś filmy, muzykę. Jak również po to, żeby odblokować kolejne poziomy, bo jak już wcześniej mówiłem, ilość tych znajdziek wpływa na kolejne dodatkowe misje do odblokowania. Czy są jakieś wątki poboczne? Prawdę mówiąc nie wiem. W sumie nie bardzo mnie to interesowało. Kiedyś jak próbowałem przejść grę na 100%, to po prostu je przeklikiwałem.
O, znowu się spotykamy. Przepraszam za tą dziwną przysługę, o którą ostatnio cię prosiłam. I co cię tym razem tutaj sprowadza? Co? Myślisz, że wiem coś więcej na temat świątyni niż na to wskazuje? Aha, dobra intuicja z twojej strony. Tak, mój mąż i ja jesteśmy strażnikami świątyni Gai w Holosce. Mój mąż Jariture ma drogą tablicę, którą potrzebuje, by dostać się głębiej do świątyni. Ale ostatnio zachowuje się naprawdę dziwnie w nocy. Lepiej pogadaj z nim sam.
O, to ty. Od tamtego czasu nie byłem w stanie spojrzeć mojej żonie prosto w oczy. Tak się wstydzę. Co? Czy wiem coś jeszcze o tablicy pytasz? No cóż, to zależy. Jeśli tylko wysłuchasz moich zmartwień, to mogę mieć coś takiego dla ciebie. Odkąd tylko moja żona dowiedziała się, co się stało, nazywa mnie wielkim cykorem. No i oto tu jestem. Niby mam być jednym z strażników świątyni, ale zawodzę wszystkich. Powiedz, co o tym sądzisz? Uważasz, że jestem wielkim cykorem? Nie, tam jesteś porządnym, uczciwym facetem. Naprawdę tak uważasz? <laughs> Racja. To właśnie mówiłem. Nie jestem cykorem. Dobry z ciebie gość. Czuję się już znacznie bardziej pewnie. Dzięki wielkie. No i masz to.
Widzę, że masz tablicę. Świątynia jest tam. Bądź ostrożny.
W sumie to mnie trochę ciekawi, co by było, gdyby się wybrało same złe odpowiedzi. Że bycie takim człowiekiem, właściwie jeżem, który nie chce nikomu pomagać, dokucza innym i powiedziałoby się na przykład temu gościowi, że on jednak jest. Właściwie to dosłowne tłumaczenie to było kurczak, ale to nie bardzo pasuje do tego, jak się po polsku mówi. To znaczy nie mówi się, że jesteś kurczakiem, dlatego że się boisz. To bardziej po angielsku, dlatego tłumaczymy jako cykor. No właśnie, czasami takie są problemy z tłumaczeniem. Czasami dosłowne tłumaczenie zupełnie nie pasuje do realiów faktycznie używanego języka. No cóż, tak to jest z tymi związkami frazologicznymi, że używa się ich tak, a nie inaczej, przez to czasem takie tłumaczenie niedosłowne niestety musi być niedosłowne, bo jakby było dosłowne, to by zupełnie nie pasowało i w ogóle brzmiałoby to dziwnie. Tyle gier już w sumie przetłumaczyłem, że właściwie zacząłem sobie wyrabiać takie pewne opinie na temat tego, w jaki sposób dobierać styl tłumaczenia do samej gry. Bo wydaje mi się, że można sobie pozwolić na znacznie więcej, jeśli gra całkowicie ukrywa oryginalny język, czyli mamy pełen dubbing, mamy pełne napisy, to wtedy można sobie pozwolić na nieco więcej wolności artystycznej, bo właściwie nikt się nie zorientuje, chyba że naprawdę to będzie okropnie przetłumaczone, także zupełnie to nie będzie miało sensu, albo po prostu ktoś będzie specjalnie porównywał, żeby wyłapywać różnice. A ile jeśli gra cały czas zachowuje oryginalny dubbing, tylko zmienia napisy, to wtedy strasznie mnie to gryzie, kiedy coś nie jest przetłumaczone dosłownie. Albo coś jest zupełnie zmienione, pomimo tego, że to w sumie jest jakiś detal, ale ja słyszę oryginał, widzę polskie napisy, a tam coś zupełnie innego i to mnie właśnie gryzie, taki dysonans się robi i dziwnie jest. Ale jeśli gra w ogóle ukrywa oryginał, no to czemu nie? W ogóle nawet tego nie zauważam, nawet nie próbuję grać w oryginale, nie widzę w ogóle tego oryginału i wtedy mnie to nie gryzie, chyba że tłumaczenie zaczyna tracić sens, bo to też się zdarza, bo są tłumaczenia, które były naprawdę po prostu okropne. Na przykład nigdy, przenigdy nie wybaczę tłumaczom Sonic Forces, że przetłumaczyli pierścienie na ringi. Nigdy, przenigdy nie. Chociaż bardzo mnie cieszy, że w końcu Sonic zaczął dostawać polskie wersje. Sonic Forces miał polską wersję, Team Sonic Racing również miało i od tego czasu nic więcej nie wyszło, co w sumie jest tak dosyć smutno i pusto i w ogóle. Kiedyś to mieliśmy takie lata jak 2004, 2005, 2006, kiedy mieliśmy Sonic Heroes, Sonic Advance 3, Sonic Rush, Shadow the Hedgehog, Sonic Battle, Sonic 06, co tam jeszcze było, Sonic Riders. A teraz w 2019 roku przez 2 lata jedyne co mieliśmy Oprócz mobilnych spin-offów oraz olimpiady, właściwie tylko ścigałkę. Żadnych głównych gier serii, żadnych dodatkowych platformówek. No jedynie było DLC do Sonic Manii i to w sumie tyle było. W sumie to bardzo ciekawe, że teraz seria tak mocno spowolniła. A jakby jeszcze coś wyszło po Sonic Forces, no to wtedy byłoby więcej gier po polsku. A jak fajnie mi się Sonic Forces nagrywało i jak szybko! Po prostu były filmiki, nie musiałem robić nic. Po prostu je puszczałem. Wiecie, jak fajnie, łatwo się to nagrywa? Znacznie jest mniej roboty. Chociaż akurat bardzo lubię dubbingować. Właściwie jeśli złapię jakąś grę, w której właściwie jest taki format visual novel i nie ma podkładu dźwiękowego, to znakomicie się bawię robiąc dubbingi, więc jeśli chcecie mnie wykorzystać do takich dubbingów, dajcie znać, zawsze jestem chętny i gotowy. Chociaż czasami mam problemy, jeśli dubbingi są robione na żywo, bo trochę ciężko jest ze mną się zgadać, jeśli chodzi o harmonogram, konkretną godzinę, ale jak jakieś konkretne nagranie, jak najbardziej jestem chętny. Chociaż pomimo tego, że bardzo lubię dubbingi, to w sumie w niewielu brałem udział. W sumie to takie właściwie moje największe role to na kanale Lanxisa jest taka seria Ateist Przepowiednia Płaczu, w której gram postać Brydża oraz rola Jokera, tak, tego Jokera, tego Batmanowego Jokera w dwóch odcinkach serii Streszczenia komiksowe na kanale Ryjemy Czachy. Bardzo Was zachęcam do obejrzenia tych filmików, a jeśli macie jeszcze dla mnie jakieś role, no to jestem bardzo chętny. Tak cały czas właściwie podczas tego odcinka w tym poziomie cały czas gadałem o właściwie wszystkim innym, <laughs> tylko nie o samym poziomie, więc myślę, że w końcu powinienem jednak przejść do tego tematu. Sam koncept na poziom właściwie to nie jest nic oryginalnego. Mamy tutaj śnieg oraz mamy lód. Oraz prawdopodobnie zimno, chociaż tego w sumie za bardzo nie widać i właściwie Sonic cały czas chodzi nago, ale przynajmniej teraz ma wymówkę w postaci futra, więc raczej mu powinno być ciepło. Ale w sumie podoba mi się, co oni z tymi prostymi elementami, śniegiem i lodem robili. Tutaj na przykład jeśli nadepniemy na te pęknięcia, to wtedy po chwili się zapadnie po to, żeby nas nadziać na kolce, chociaż w sumie to tam dosyć ciężko wpaść, a nawet jak wpadniemy, to jest duże prawdopodobieństwo, że wylądujemy obok kolców albo że kolce jeszcze się nie wysuną, więc gra tutaj w ogóle nie robi żadnej trudności, tylko jest to takie urozmaicenie podczas walki. Żebyśmy musieli na coś uważać, żeby akurat nie stać w tym miejscu, tylko stać gdzie indziej. Równie mi się podobał na przykład pomysł z tymi toczącymi się śnieżnymi kulami. Co prawda nie jest to tak efektowne jak lawina z Sonic Adventure 1, no ale to też jest coś. Chociaż tak wydaje mi się, że jest to nieco lepiej zrobione od tych spadających śnieżnych kulek, które były w Sonicu 06, bo tam po prostu postawili kulki i pozwolili silnikowi fizyki robić swoje i to... No nie wiem, nie było aż takiego efektu jak w pierwszym Sonic Adventure, gdzie ta lawina naprawdę było niesamowite.
Właśnie, jakby się zastanowić, w Sonic Unleashed, właściwie to w obu wersjach, jest naprawdę niewiele takich naturalnych rzeczy, które ścigają Sonika. Ścigają roboty i to właściwie tyle. Nie ma żadnych lawin, ciężarówek, śmieci, wielkich kuli a la Indiana Jones. No, jakoś dziwne, że pomimo, że ta gra jest właśnie tak skupiona na pędzeniu, przynajmniej w jednych poziomach, to nie ma właśnie takich sekwencji ucieczek właśnie przed czymś, co nie jest robotem Eggmana. Znaczy, oczywiście są ucieczki przed robotami Eggmana, tylko no, chodzi mi o wszystko inne. I wydaje mi się, że to mogło być naprawdę fajne, jakby na przykład to połączyć z bobslejem. Bo to fajna mechanika, a jakby właśnie jeszcze dodatkowo dorzucić właśnie taką lawinę, to jeszcze byłby moim zdaniem jakiś nieco lepszy efekt. Właściwie, tak sobie myślę, że bobsleigh to jest coś, co mogłoby być równie dobrze w nocnym poziomie. To by dodało tak trochę więcej dynamiki, chociaż z drugiej strony wiem, że jeżołak został dodany po to, żeby gra była znacznie dłuższa i jest przez to znacznie dłuższa. Więc taka porcja prędkości na takim poziomie, czy by się sprawdziła? Może. A może wy macie jakieś pomysły, jeśli chodzi o jakieś unikatowe elementy do lodowych poziomów? Napiszcie w komentarzach. W tej sekcji kamera jest dosyć dziwacznie ustawiona moim zdaniem. Wygląda to, jakby główna ścieżka była tam na wprost, gdzie jest jaskinia zastawiona lodem i tam najpierw pójdę, ale to niestety nie jest główna ścieżka, pomimo że by się wydawało, że tam na bok to jest jakaś poboczna ścieżka z jakimiś znajdźkami. A jest odwrotnie, że ta jaskinia na wprost to po prostu jest jaskinia ze znajdźką i to tyle. To nie jest główna ścieżka, chociaż mogłoby się wydawać. No nie wiem, ciekaw mnie, czemu akurat tak zrobili. Właściwie jakby się zastanowić, to chyba wszystkie poziomy Jeżołaka i to w obu wersjach są niesamowicie liniowe. Jeśli pojawiają się dodatkowe ścieżki, to są naprawdę bardzo rzadkie. Na przykład tutaj mamy jakąś ścieżkę, gdzie możemy iść górą albo dołem. I to jest naprawdę nietypowe, bo właśnie zazwyczaj jeśli są jakieś rozgałęzienia, to zazwyczaj jedno z nich jest ślepym zaułkiem, gdzie jest jakaś znajdźka czy coś. Natomiast tutaj faktycznie taka typowo sonikowa, alternatywna ścieżka, którą możemy iść, albo możemy nie iść. To znaczy tutaj akurat wydaje się, że jakby była nadal ta filozofia ślepego zaułku, ale z tego ślepego zaułku ze znajdźką można nadal iść dalej. Ale tutaj za bardzo z tego nie skorzystam, dlatego że chcę zejść tutaj. I to chyba taka kara za spadnięcie, że tutaj pojawią się dodatkowi przeciwnicy. Ale specjalnie mi o to chodziło. No bo w końcu, żeby dostać rangę S, będę potrzebował odpowiedniej ilości punktów, a punkty są z przeciwników. Do tego jeszcze dodatkowe pierścienie, których się nie traci przy obrywaniu. Nic do stracenia, poza czasem. Którego jest dosyć sporo, dlatego że limit czasu w ogóle nie jest napięty. Warto tutaj zwiedzać.
Zdobywać znajdźki, pierścienie, które się przekładają na medale, które się przekładają na dodatkowe pomieszczenia w świątyniach Gai, które się przekładają na dodatkowe przedmioty, które się przekładają na dodatkowe poziomy. No, po prostu to się opłaca. Chociaż raz. I najlepsze jest to, że w przypadku poziomów nocnych nie dostajemy medali za rangę, chociaż mogłoby się tak wydawać. Dostajemy konkretny medal za konkretny cel, czyli na przykład uda nam się spełnić dwa cele, na przykład zebranie odpowiedniej ilości pierścieni oraz punktów Gai, ale poszło nam strasznie wolno. No to potem możemy przejść jeszcze raz, zrobić speedrun, nie zbierając niczego i wtedy nadal będziemy mieli wszystkie medale, pomimo że nasza ranga to będzie A. Za pierwszym razem, poza drugim to chyba będzie B po spełnieniu tylko jednego celu. Ten skok był <laughs> naprawdę ryzykowny. Tutaj bardzo ryzykowałem. Mogłem naprawdę nie sięgnąć, spaść i bym zginął. Pomimo że nie widać tutaj żadnych punktów kontrolnych, tak naprawdę one są i to dosyć częste. Właściwie co krok jest jakiś punkt kontrolny, tylko one są po prostu w tej grze niewidzialne, nie robią tego charakterystycznego rum, które również występuje w poziomach dziennych. Oraz w wersji na Xboxa 360 oraz PlayStation 3. Nie wiem, czemu tak się zdecydowali, tak jest, ale właściwie mi to nie przeszkadza. W sumie to ja naprawdę lubię, jak punkty kontrolne są umieszczone dosyć gęsto. Wtedy nie ma takiego problemu, że coś się przeszło i trzeba jeszcze raz i wtedy to się robi nudne. No rozumiem, że jest wtedy taka dosyć poważna kara za zgon, tylko jakoś tak nie do mojego gustu. Właściwie to był mój główny problem z Dark Souls. Właściwie to zrezygnowałem nie ze względu na trudność, tylko dlatego, że odstępy pomiędzy ogniskiem, czyli właściwie takimi punktami kontrolnymi tam, dla tych, co nie grali, oraz czymś trudnym, na przykład jakimś bossem czy coś, to trzeba w kółko było przychodzić to samo, bo te ogniska były naprawdę rzadko rozłożone. Zginęło się na bossie, no to jeszcze raz przez ten sam obszar, przez tych samych przeciwników i to jest coś, czego po prostu nie lubię. Natomiast jeśli są punkty kontrolne, to może być znacznie wyższy poziom trudności i mi to zupełnie nie przeszkadza. Bo wtedy mnie to po prostu nie nudzi. Do zobaczenia w następnej części.